Atticus prezentuje wydanie klasycznej książki dla dzieci Puk z Pukowej Górki Rudyarda Kiplinga w opracowaniu graficznym Stanisława Hiszpańskiego z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Puk, ten sam, którego unieśmiertelnił Szekspir w Śnie nocy letniej, jest tu czaroludkiem, który wprowadza grzeczno niesforne dzieci w świat historii i legend angielskich. Kipling był płodnym pisarzem przesiąkniętym duchem wiktoriańskiej Anglii. Rozgłos zdobył opowiadaniami z życia wojskowo-urzędniczego Anglików w Indiach, zwłaszcza powieść Kim. Popularność zaś pieprznymi balladami żołnierskimi z Barracks Room Ballads, a nieśmiertelność Księgą Dżungli. Był zwolennikiem brytyjskiej ekspansji kolonialnej w klasycznie strasznym ujęciu misji cywilizacyjnej białego człowieka, purytaninem w poglądach moralnych i narcystycznym Anglikiem. Choć oczywiście nie za to został nagrodzony literackim Noblem w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l.